Proszę Państwa, nowy rok. W nowym roku nowe sprawy. I ja trzymam tutaj wielkiego szampana, redaktor Skiba, którego witam bardzo serdecznie, Roman Skiba, znawca nie tylko futbolu, ale doskonały znawca całego wrocławskiego sportu. Panie redaktorze, pan ma taką sflakowaną piłkę, ja mam szampana. Za chwilę, jeszcze kilka tygodni minie zapewne, jak zawodnicy Śląska ruszą na murawę. Czy bardziej tego flaka będą korzystać, czy z tego szampana? Jak pan sądzi, panie redaktorze?
No, sytuacja wrocławskiej piłki jest taka, jak widać, i ona jest do połowy pusta.
Czyli jest tak, że Orest Lenczyk, który wydźwignął zespół Śląska i Śląsk gdzieś jest w połowie tabeli, sądzi pan, że dalej pójdzie za ciosem, czy Śląsk będzie taką średnią tabeli?
Śląsk Wrocław formalnie znajduje się na 9. miejscu w tabeli, ale w praktyce zawodnicy są jeszcze na zimowych urlopach, więc trudno przewidzieć, jak zaczną, co zrobią i gdzie wylądują.
Orest Lenczyk zrobił swoje, wyciągnął z głębin Śląsk Wrocław. Czy teraz na wiosnę trzeba będzie dokupić Ronaldo?
Ronaldo może by się przydał, ale wcześniej kupiono naszego takiego małego Ronaldo i on nazywa się Diaz.
Diaz, to zdaje mi się Argentyńczyk.
Tak, Argentyńczyk, który niestety miał pecha, bo złamali mu nogę w jednym z meczów i na razie zajmuje się gotowaniem obiadów.
W Śląsku jeszcze jest Ryszard Tarasiewicz jako wyrzut sumienia. Czy on jest przydatny klubowi, czy nie?
No, bardzo przydatny, ponieważ kasuje 50 tysięcy złotych za miesiąc swojego honorarium kontraktowego.
50 tysięcy miesięcznie. I nic nie robi pewnie, czy robi coś?
Na razie jest zawieszony, a nic nie robienie czasem jest trudniejsze niż robienie bardzo wielu rzeczy naraz.
To jest cokolwiek. Sądząc po tempie, w jakim budowany jest stadion, to za nieodległy czas, bo mamy 500 dni do mistrzostw, to powinna tam wystąpić drużyna Śląska na swoim klubowym, można tak powiedzieć, stadionie. Więc kiedy to będzie i kto będzie przeciwnikiem Śląska?
Śląsk pewnie zagra dopiero jesienią na tym stadionie i rywalem może być jakiś zespół z ekstraklasy.
Proszę Państwa, ten wielki szampan czeka na otwarcie. Ta piłka flakowata czeka na nadmuchanie. Co się zdarzy w czerwcu, o tym porozmawiamy w czerwcu. Jeszcze raz zaprosimy redaktora Skibę i wtedy wszystko będzie jasne. Będzie jasne do cna.
Dziękuję.